Pomimo stosunkowo młodego wieku, Brandon Cooper był uważany za jednego z najlepszych chirurgów, którzy pracowali w miejskim szpitalu. Mężczyzna poświęcił wszystkie swoje siły pracy i otrzymywał za to nagrodę w postaci wdzięcznych uśmiechów pacjentów i szacunku współpracowników. Niektórzy złośliwi krytycy szeptali jednak za jego plecami, że gdyby nie śmierć żony, on nie byłby tak oddany pracy. Wszyscy doskonale wiedzieli, że 5 lat wcześniej żona Brandona zginęła w wypadku samochodowym. Zanim przybyli lekarze, Rebecca Cooper jeszcze żyła i według naocznych świadków wciąż powtarzała imię męża już w konwulsjach. Niestety nie udało się uratować kobiety. Tego samego wieczoru zmarła na oddziale intensywnej terapii. Wiadomość o śmierci żony okazała się dla Brandona niezwykle bolesnym ciosem, który nie dawał mu spokoju przez wiele miesięcy. W pewnym momencie, próbując znaleźć ukojenie dla swojej udręczonej duszy, mężczyzna zaczął nawet zaglądać do butelki. Odwiedzając grób swojej żony, Brandon długo patrzył na marmurowy posąg i nie mógł powstrzymać łez. Młodemu chirurgowi wydawało się, że jego życie się skończyło i że już nigdy nie będzie tak jak wcześniej. Według niego samego w tym czasie walczył w nim anioł i demon, z których każdy chciał pokierować jego życiem w innym kierunku. Na szczęście dobro zwyciężyło i młody chirurg zdołał uporać się z ogarniającą go depresją i pogodzić ze śmiercią żony. Tylko dzięki pracy mężczyzna zdołał wydostać się z dołka, w który wpadł w wyniku tych przykrych wydarzeń. Wykonując codziennie kilka ważnych operacji, Brandon osiągnął poziom umiejętności, o którym wcześniej mógł tylko pomarzyć. Tylko życie osobiste chirurga się nie zmieniało. Jedyną istotą, która czekała na powrót Brandona z pracy, był pies Lucky, którego przygarnął jako szczeniaka od ulicznego włóczęgi. Tego dnia młody chirurg przebywał w szpitalu dłużej niż zwykle, a na ulicy zapadał już zmierzch. Spiesząc się do domu, Brandon był pogrążony w myślach i nie od razu zauważył idącego wprost na niego włóczęgę. Dopiero gdy stanął twarzą w twarz z żebrakiem, zastanowił się i instynktownie cofnął. Ku zaskoczeniu Brandona, włóczęga wcale nie był zaskoczony i od razu zaproponował mu oddanie szczeniaka. Weź go sobie, nie pożałujesz, znam się na pieskach, dodał włóczęga ochrypłym głosem. Brandon przyjrzał się bliżej i ku swemu zdziwieniu zauważył, że pod kurtką bezdomnego mężczyzny siedzi zwierzę. W tej samej chwili włóczęga wyciągnął małego szczeniaka, który natychmiast zaczął skomleć i obwąchiwać wszystko dookoła. Piesek od razu polubił Brandona. Wcześniej mężczyzna nigdy nie miał psa, choć jako dziecko bardzo chciał go mieć. Jako że Brandon nie miał przy sobie gotówki, zaoferował włóczędze swój zegarek.
Weź to, to lepsze niż nic. Możesz go zabrać do lombardu i zarobić na tym dobre pieniądze. To oryginał, nie podróbka, wyjaśnił młody chirurg. Na widok zegarka oczy włóczęgi błysnęły drapieżnie i bojąc się, że klient zmieni zdanie, błyskawicznie dokonał wymiany. Trzymając w dłoniach małe zwierzątko, Brandon doświadczył niezrównanego uczucia ciepła i czułości. Mężczyzna nazwał szczeniaka Lucky, bo wiedział, że naprawdę ma szczęście. Brandon starał się potem nie siedzieć zbyt długo w pracy i gdy tylko kończyła się jego zmiana, ruszał do domu tak szybko, jak tylko mógł. Był ku temu dobry powód. Mały huragan Lucky, który pozostawiony bez opieki robił co chciał. I tak czas mijał. Lucky wyrósł, zmienił się w śnieżno-białego, szczupłego i dostojnego pieska z potężnymi łapami. Z takim przyjacielem nie mam się chyba czego bać, pomyślał Brandon, ciepło wspominając włóczęgę, który dał mu szczeniaka. Jako że chirurg bardzo kochał swoją żonę, nawet po jej śmierci starał się oddawać hołd pamięci o ich wspólnej przeszłości. Wyrażało się to w tym, że raz w miesiącu, dokładnie w dniu wypłaty, mężczyzna szedł do ich ulubionej kawiarni, aby zamówić obiad dla dwojga. Najciekawsze było to, że przez cały czas mężczyzna siedział tam sam. Kelnerki początkowo nie rozumiały, w jakim celu klient składał zamówienie dla dwóch osób. Dopiero po poznaniu jego historii zyskały do Brandona szacunek. Drugie zamówienie zawsze było przeznaczone dla żony zmarłego chirurga, która, jego zdaniem, była niewidoczna, ale znajdowała się w pobliżu. Za życia Rebeka bardzo lubiła chodzić z mężem do tej kawiarni, co niezmiennie pozostało w jego pamięci. Wspominając ciepło tamte czasy, mężczyzna nie mógł powstrzymać łez. Właśnie z tego powodu Brandon raz w miesiącu przychodził do kawiarni, aby złożyć zamówienie dla dwojga i zjeść obiad w samotności. Tak też było tego dnia, gdy młody chirurg ponownie znalazł się przy swoim ulubionym stoliku pod oknem. Po zapoznaniu się z menu podanym mu przez kelnerkę, mężczyzna złożył zamówienie i odchylił się na krześle. Dzisiejsza zmiana w szpitalu nie należała do najłatwiejszych. Brandon był dość zmęczony. Pogrążony w myślach, mimowolnie przeniósł wzrok na to, co działo się za oknem. Rzadcy przechodnie śpieszyli się za swoimi sprawami, a wszechobecni taksówkarze o znudzonym spojrzeniu czekali na klientów. Nagle uwagę Brandona przykuły dwie dziewczyny, które wcześniej stały na przystanku autobusowym, a teraz weszły do kawiarni. Jednej z nich nagle zrobiło się źle i chwytając się rękami za gardło, upadła na podłogę ze stłumionym jękiem. Sytuację pogarszał fakt, że dziewczyna była w ostatniej fazie ciąży, co natychmiast zaalarmowało Brandona.
Najgorsze było to, że jej przyjaciółka histeryzowała stojąc obok, nawet nie myśląc o wezwaniu karetki pogotowia. Zdając sobie sprawę, że czas ucieka, Brandon wstał od stołu i pospieszył na pomoc. Kelnerka podążyła za nim zdziwionym spojrzeniem i nie od razu zrozumiała prawdziwą przyczynę jego niepokoju. Brandon niemal natychmiast ustalił, że dziewczyna miała atak astmy. Podbiegając do niej, mężczyzna najpierw położył ją na ławce i wtedy zapytał: Inhalator, masz go przy sobie? Wciąż łapiąc powietrze, nieznajoma pokręciła głową. Jej twarz zrobiła się purpurowa, co świadczyło o szybko postępujących problemach z oddychaniem. Brandon był zły na przyjaciółkę dziewczyny, która nie tylko nie pomagała, ale także swoim histerycznym krzykiem przeszkadzała chirurgowi w skupieniu się. Weź się w garść, wezwij pogotowie, szybko! Potem będziesz mogła sobie popłakać, rzucił Brandon i starał się pomóc dziewczynie w złapaniu oddechu. Mężczyzna wiedział, że nie może zwlekać i że musi za wszelką cenę powstrzymać atak. Brandon doskonale znał się na rzeczy i robił wszystko, czego wymagała sytuacja. Wkrótce dziewczyna znów zaczęła oddychać, jej twarz posiniała, a usta odzyskały naturalny kolor. Już lepiej, szepnął Brandon, wciąż trzymając ręce na pulsie nieznajomej. Dziękuję. Ja po prostu zapomniałam inhalatora z domu. Ostatnio napady zdarzyły mi się bardzo rzadko. Straciłam czujność, odpowiedziała dziewczyna. Brandon uśmiechnął się i już miał wrócić do swojego stolika, gdy zobaczył, że z nieznajomą znów dzieje się coś dziwnego. Chwyciła się za brzuch, zgięła w pół i jęknęła z bólu. Poród się zaczyna! Krzyknął Brandon. Chirurg nigdy nie przyjmował porodu, choć ze względu na specyfikę zawodu wiedział dokładnie, jak to się robi. Jako że przyjaciółka dziewczyny nadal była pogrążona w histerii, jej obecność niczego nie dawała. Brandon miał właśnie przyjmować poród, kiedy na przystanek autobusowy podjechała karetka. Poznając w chirurgu kolegę po fachu, lekarz ścisnął mu dłoń i wraz z pielęgniarką zabrał ciężarną dziewczynę do pojazdu. Tam położyli ją na noszach i włączając syrenę po chwili pognali w stronę miejskiego szpitala. Cóż, Brandon mógł tylko zapłacić za obiad i wrócić do domu, gdyż nie był głodny. Po kilku dniach młody chirurg dowiedział się, że uratowana przez niego dziewczyna urodziła bliźnięta. Pomimo stosunkowo wczesnego porodu, dzieci przyszły na świat całkiem zdrowe. Wielu współpracowników chwaliło Brandona za uratowanie dziewczyny przed uduszeniem, które z kolei wywołało wczesny poród. Daj spokój, po prostu wykonywałem swoją pracę, nic poza tym, odpowiedział mężczyzna, spuszczając nieco zakłopotany wzrok. Minęły kolejne 2 tygodnie. Brandon już zapomniał o incydencie w kawiarni, kiedy doręczono mu wezwanie do sądu.
Co to jest? A w jakiej sprawie jestem oskarżony? Wykrzyknął Brandon, otwierając kopertę opatrzoną oficjalną pieczątką. Lucky aż zaszczekał zdziwiony. Jak się okazało, akt oskarżenia przeciwko młodemu chirurgowi złożyła matka uratowanej przez niego dziewczyny. Jak się okazało, rodząca nazywała się Kate Evans, jej matką była Gloria Evans. Ponownie czytając treść listu, Brandon nie mógł uwierzyć własnym oczom. Matka Kate obwiniła chirurga o spowodowanie przedwczesnego porodu jej córki. O co chodzi? Gdyby nie ja, to Gloria nie miałaby teraz wnuków, tylko przygotowywała się do pogrzebu, mówił Brandon, nie ukrywając irytacji. Wezwanie do sądu zaskoczyło młodego chirurga. Nie spodziewał się takiej niewdzięczności ze strony matki Kate. Przybywając na rozprawę, Brandon czuł się bardzo źle. Przyjmując agresywną postawę, Gloria Evans utrzymywała, że młody chirurg przekroczył swoje uprawnienia i dopuścił się do karalnego zaniedbania podczas udzielania pomocy medycznej ofierze. Rozwścieczona matka próbowała przekonać sędziego, że Brandon powinien był wezwać karetkę pogotowia i nie wtrącać się, cierpliwie czekając na przybycie lekarzy. Młody chirurg wstrzymał oddech. Miałem obojętnie patrzeć, jak dziewczyna umiera i się dusi? Ja nie wykluczam, że to atak astmy spowodował przedwczesny poród u pani Evans, powiedział Brandon w swojej obronie. Jako że rozprawa była jawna, dobra połowa obecnych na sali stanęła w obronie młodego chirurga. Oczywiście nie wszyscy popierali działania Brandona i często żywili urazę do lekarzy w ogóle. Ktoś miał operację, komuś z krewnych ktoś zmarł w szpitalu. Najbardziej irytujące było jednak to, że Brandon nie miał z tym nic wspólnego. Najprawdopodobniej ludzie podświadomie krytykowali go po prostu jako lekarza przez swoje osobiste i negatywne doświadczenia. Sędzia wziął pod uwagę wszystkie okoliczności tej trudnej sprawy i oddał głos bezpośredniej uczestniczce tamtych wydarzeń, Kate Evans. Kładąc rękę na Biblii, nieszczęsna dziewczyna opowiedziała wszystko tak, jak było naprawdę. Kate wspomniała również o swojej rzekomej przyjaciółce, która okazała się siostrą jej narzeczonego, który to ją porzucił. Kobieta ze łzami w oczach podziękowała Brandonowi za pomoc i publicznie ogłosiła, że rezygnuje z oskarżenia wytoczonego przez Glorię Evans. Co więcej, Kate publicznie oskarżyła własną matkę o zniesławienie i chęć oczernienia dobrego imienia tak utalentowanego chirurga. Jak się później okazało, Gloria nie była biologiczną matką Kate. Ta trafiła do sierocińca, gdy miała 12 lat. Po tych słowach dziewczyny na sali rozległy się oklaski, których hałas skłonił sędziego do podjęcia jedynej słusznej decyzji.
Sprawę Brandona Coopera zamknięto z powodu braku znamion przestępstwa. Gloria Evans musiała zapłacić chirurgowi odszkodowanie i publicznie go przeprosić. Brandon przyjął przeprosiny, ale odmówił przyjęcia pieniędzy. Pokazując się w negatywnym świetle przed mieszkańcami miasta i całego stanu, Gloria Evans została wyrzutkiem i obiektem kpin. Ostatecznie pozostawiając adoptowaną córkę na pastwę losu, udała się na drugi koniec kraju, aby tam rozpocząć nowe życie. Ta niesamowita historia na tym się nie kończy. Jak się okazało, dziś Kate Evans jest razem z Brandonem Cooperem, którego słusznie uważa za swojego anioła stróża. Młody chirurg traktuje zaś dzieci Kate z nieskrywaną miłością i czułością, w głębi duszy uważając je niczym za własne. Czasami, spacerując po mieście, młoda para chodzi do tej samej kawiarni, od której tak naprawdę zaczęła się ich bliska relacja pełna miłości i wzajemnego szacunku.